Cześć, tu Ram, to jest Minecraft, a to jest Observer. I dzisiaj zamierzam <clears throat> Wam pokazać, do czego można wykorzystać, jak, do czego służy, to znaczy jak działa Observer, do czego można go wykorzystywać oraz jak spowolnić jego działanie. Potrzebne będą Observer, yy, jakiś blok, który yy, no, uruchamia się na sygnał redstone, yy, jakiś blok, jakikolwiek, przekaźniki, czerwony proszek, przycisk albo dźwignia. Ja sobie wybrałem przycisk. Yy, więc tak, i zaczynamy. Otóż, jak widzieliście, Observer ma <clears throat> em, e, dwie takie jakby dziurki i jedna dziurka służy do przesyłania sygnału. Jedna dziurka to jest tak, jak, taki jakby detektor, a druga to jest em, czujnik. Czyli postawicie na przykład tłok tutaj, e, postawicie blok tutaj z drugiej strony, to on się wysuwa, to on, to on się wysuwa na ułamek sekund, sekundy i potem się wsuwa. Jak rozwalicie, to tak samo. Tylko pamiętajcie, żeby em, tłok czy inne bloki działające na sygnał redstone stawiaj, stawiajcie zawsze, pamiętajcie, żeby stawić zawsze przy obok tej dziurki, bo jak postawicie tutaj, to nic się nie stanie. No i tak. Tak działa Observer i dzisiaj Wam pokażę, jak spowolnić jego działanie do, to znaczy do tego, do, do tego, do, do, no, do, no, spowolnić jego, dzia- spowolnić jego działanie prawie do działania, prawie do działania przycisku. O, tylko trochę szybciej będzie działać nasz Observer, dobra. Więc, więc możemy za, więc możemy zaczynać. Pierwszym krokiem będzie oczywiście postawienie obserwera. O, może być tak, może być inaczej, jak kto woli. I drugim krokiem będzie odprowadzenie od niego czerwonego pro-, proszku. I, i, I tak, i postawienie przeka- i po, później postawienie przekaźników w odpowiedni sposób. Em, później robimy te, później robimy takie coś. To znaczy tak odprowadzamy czerwony proszek. Em, tutaj postawię przekaźnik, żeby dalej przesyłał sygnał. Dobra. I tutaj, tutaj stawia, stawiamy dwa przekaźniki o, ma-, o maksymalnym opóźnieniu. I z tej strony też stawiamy przekaźniki. Więc tak, em, e, budujemy, zaraz wam... E, otóż, e, budujemy taki, takie coś, taki mechanizm. Tutaj na początku od obserwera nie musicie, ale jak chcecie, możecie postawić przekaźnik, e, bez montowania opóźnień. Tutaj, tutaj, e, tutaj muszą być odprowadzane, odprowadzone dwa sygnały, dlatego że gdyby jednego z nich nie było, to ten tłok po prostu działałby, działałby szybciej. E, zaraz, zaraz pokażę, jak to wygląda. E, tutaj tak, budujemy takie coś, jak dotrze, dotrze... Dobra, teraz te dwa przekaźniki, one muszą być zamo-, zamontowane na maksymalne opóźnienie. Em, no i tak, tutaj obok też dwa przekaźniki, które, które też są za-, zamontowane na opóźnienie. Jeden nie musi, a drugi już tak. A zobaczmy, co by się stało, gdyby drugi też był. Nie, to i tak nic nie da. Dobra, czyli ten przekaźnik nie musi być opóźniony, ale, ale może. Dobra, i teraz pokażę, jak działa teraz, jak działa, jak działa ten tłok. Em, em, to może przybliżę. Em, jak działa ten tłok, em, teraz. Działa tak. A gdyby rozwalić któryś z tych sygnałów, to będzie działał, jak widzicie, działa szybciej, więc, em, więc, e, więc, e, tak, em, No więc jeśli chcecie, żeby obserwer działał wolniej, no to właśnie trzeba zrobić takie coś. Dobrze, i teraz na koniec możemy porównać działanie tego tłoka na obserwer do działania tłoka, tłoku na przycisk. Tłoka, tłoku. Więc tak, postawmy blok. Działa, działa tak, jak widzieliśmy. I teraz przycisk. Rozwalamy blok. No nie, działa mniej więcej tak samo. No więc, do, no więc tak. Do czego można wykorzystywać takie mechanizmy? Otóż można wykorzystywać je właśnie do takich jakby przepaści, takich zapadni. Zaraz, zaraz wam pokażę. No teraz akurat nie wpadłem, ale można, można to tak wykorzystywać. No właśnie, można, można właśnie tak wykorzystywać ten mechanizm. No i to byłoby na wszystko, jeśli chodzi... No i to już byłoby wszystko, jeśli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że się spodobało. Do następnego poradnika. Ja was żegnam i cześć.